Bitwy. Były żołnierz piechoty morskiej musi powstrzymać gang motocyklowy. O dwudziestej pięć mega hit Szklana Pułapka trzy, a o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt W cywilu pięć Pole bitwy.
Jesteśmy instruktorami z czterech różnych jednostek wojsk specjalnych. Każdy ma różne doświadczenie z nas. osiemnastu uczestników, połowa z nich to są kobiety, połowa mężczyźni. I tak jak spojrzałem na nich przy pierwszym spotkaniu, kiedy zdjęli worki z głowy, u niektórych zauważyłem w oczach pewną determinację.
Czego ty się boisz? Niczego.
Mamy wyciskać z nich maksimum, doprowadzać do granic. Poddamy ich testom prawie niemożliwym do przejścia.
Nie dam rady.
Wykorzystamy techniki stosowane podczas najcięższych przesłuchań w Guantanamo.
Kto dotrwa do końca?
Przygotujcie się. Siły Specjalne Polska.
Nowy program od września w Polsacie.
Jeśli bueno znaczy pyszne, wyobraź sobie tylko, jakie będą lody. Kremowe, intensywnie orzechowe, zachwycające jak letni dzień. Spróbuj i przyznaj, czy nie są to najbardziej bueno lody pod słońcem. Lody Kinder Bueno. Jak bardzo są bueno?
O tak, nareszcie wakacje. Spędzam je tak, jak chcę, dzięki Vivusowi.
Spędzaj wakacje po swojemu. Na vivus kropka p l weź szybką pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy i oddaj tyle, ile pożyczasz. Prosto i szybko. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Wakacje są od tego, żeby być na wakacjach, czyli na luzie. W końcu się nie spieszyć.
A jak płacić, to wygodnie, zbliżeniowo.
Mieć domek z takim widokiem, którym po prostu trzeba się podzielić.
A apka pomoże podzielić wasz rachunek za nocleg.
Bez spiny. Kto komu ile. I teraz mogę cieszyć się wakacjami.
Otwórz konto Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni z inteligentną apką. Bank Millennium. Inspirowany tobą.
Chcemy, żebyś najpierw słyszała, skąd masz te buty, zanim usłyszysz cześć. Deichmann.
Łap Tigera. Odpal loterię. Zgarnij Forda Mustanga Mach-E. Kup Tigera. Graj. Powtórz. Powtórz. Dodatkowo kasa co godzinę. Tiger. Power is back.
Pewnego razu czerwony kapturek wiózł babci wafelki Rocher.
To był ogromny wilk z wielkimi zębami.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Palette Intensive Color Cream. Kompleksowa pielęgnacja w trakcie i po koloryzacji, aby osiągnąć efekt długotrwałej i intensywnej koloryzacji. Palette numer jeden w Europie. A dla szybkiej aplikacji kompaktowy Root Retoucher. Łatwe maskowanie siwych włosów, kiedy tylko chcesz.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego, kiedy robisz to, co lubisz, ale coś cię nagle zatrzyma i game over. To nic, Dynalux Curly z nowym smakiem niesmażonych curly. Słony karmel.
To nie do mnie mówię.
W naszych rękach.
Tylko do kogoś.
Stwórz dom jak ze snów z Dulux Ambiance Ceramic. Odkryj niezwykłą moc farby ceramicznej. Niech przestrzeń rozkwita głębią kolorów i zachwyca długotrwałym efektem. Twój wymarzony dom dzięki Dulux Ambiance Ceramic.
Jak lato, to zabawa. Jak zabawa, to wspomnienia. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na lato w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Odkryj siebie z drogerią e zebra kropka p l. Zamawiaj ulubione kosmetyki i perfumy z wygodną dostawą. Piękno jest na wyciągnięcie ręki.
To co, e-zebra?
Summer Black Days z rabatami do sześćdziesięciu procent tylko na e zebra kropka p l.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Teraz sportowe smartwatche, hulajnogi elektryczne, automatyczne ekspresy ciśnieniowe, odkurzacze bezprzewodowe, energooszczędne airfryery w super niskich cenach.
Dobra, to ja biorę Big Maca, Kajtek Chickena, e, a Miatek?
Ja dorzucam punkty i bierzemy po zestawie.
Prawda, że sprytne? Teraz w moje M-Nagrody wymienisz punkty na swoje ulubione produkty w obniżonych cenach.
Ale zapunktowałaś.
Wakacje są od tego, żeby być na wakacjach. Nie spieszyć się.
A jak płacić, to wygodnie, zbliżeniowo. Otwórz konto Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni z inteligentną apką. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
R T V Euro A G D.
Co za emocje! To finał mistrzowskiej wyprzedaży w euro!
Telewizor Sony sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Zmywarka Beko tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć. I do października nie płacisz. W sklepach i na euro kropka p l.
Ja i mój mąż latamy razem. No ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją Enterolem Forte. Enterol Forte to najsilniejszy lek probiotyczny o podwójnym działaniu. Działa na przyczynę biegunki i szybciej przywraca równowagę jelit. A ty wracasz do formy o dwa dni wcześniej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To co, polecimy?
Polecamy.
Chcemy, żeby wasze stylówki były modne, ale za drobne. Deichmann.